Cześć kochani, dzisiaj mam dla Was y, informację odnośnie stanu zdrowia Melmanka. Y, kto śledzi Facebooka czy Instagrama, ten wie, że niestety Melman się pochorował. Przyczyną jego pogorszenia stanu zdrowia jest kunikuloza, czyli E C. Ym, niestety w wyniku tej choroby Melmanek stracił wzrok w jednym oku i prawdopodobnie po prostu będzie niewidomy. Tutaj Wam pokażę, to wygląda tak. Generalnie no, jest okej. Czasem mam wrażenie, że no, ma trudności z jakimś przemieszczeniem, ale no, on się musi przyzwyczaić, nauczyć korzystać z jednym okiem. Jest w trakcie leczenia. osiemnastego maja kończymy podawanie panakuru. Dostaje też syrop nootropil, dostaje krople do oka, dostał steryd. Możliwe, że będzie włączony jeszcze inny preparat. Zobaczymy na razie, jak to się potoczy. Generalnie apetyt ma, ale musimy go otuczyć, bo niestety Melmanek trochę schudł, a jednak prawidłowa masa ciała jest bardzo ważna. Kiedy zwierzak choruje, to jednak jest podstawa, więc dostaje granulat zbożowy dedykowany dla królików hodowlanych. Początkowo dostawał beaphar Care Plus, ale niestety Beaphar się mu przejadł i nawet jak gdzieś leży, to on go po prostu nie chce jeść. Jeżeli chodzi o jego samopoczucie, no to je, zmienił się. Naprawdę się zmienił, nie jest to ten sam królik. E, niestety zdarza mu się teraz nie trafiać do kuwety, będę Wam tam za chwilkę sprzątać. E, tam się też e, jego kącik jest, on tam sika, zabobkuje, więc niestety tu się zrobiła toaleta. Nie wiem, czemu przestał kuwetować. Podejrzewam, że przez to leczenie, właśnie przez e, pogorszenie stanu zdrowia. Mm, oczywiście sianek dużo, żeby e, <laughs> zachęcić go jednak też do tego, żeby jadł to, co królik powinien jeść. Mm, ale jednak priorytetem jest tutaj u niego to podbudowanie wagi, więc e, w jego przypadku, kiedy ma pogorszone samopoczucie i ten apetyt jest troszkę e, no, mniejszy niż normalnie, ale nie jest źle, naprawdę spodziewałam się, że będzie gorzej, e, no to na razie daję mu pełną miskę, sobie dawkuję. Sianko też chętnie je, na szczęście, ale zmieniłam mu na, wymieszałam mu owies z siankiem tutaj. Tutaj ma łodygi babki lancetowatej, a tutaj ma sianko tymotkowe, żeby po prostu y, miał do wyboru twarde rzeczy, długie do chrupania i żeby jednak te ząbki się ścierały. Zobaczymy, jak jego stan zdrowia, czy się unormuje. Generalnie przechył głowy, który, z którym poszliśmy, i tutaj rana na szyi, taka wyłysienie się poprawiło, przechył jest mniejszy, praktycznie już w ogóle niezauważalny. Jeżeli chodzi o ranę na szyi, to zaczęła obrastać, no ale niestety no ten wzrok jest dosyć niepokojący. No i to, że nie kuwetkuje, to też jest jakieś tam utrudnienie, bo jednak Trochę ciężej tutaj utrzymać ten porządek, tak żeby było cały czas, bo jednak króliki dużo się załatwiają, więc on też siłą rzeczy się w tym brudzi. Wypadałoby go co jakiś czas podmyć, a to jest stres, a stres przyczynia się do pogorszenia stanu zdrowia, no i mamy takie koło zamknięte, że trochę do końca nie wiem, jak tutaj robić, żeby mu nie pogarszać. Melmanek dostaje też witaminę B, bo to jest bardzo ważne przy generalnie problemach neurologicznych. No i szczerze, zanim, jak Mimi chorowała, Mimi ma E C, Mimi jedynym objawem E C w zasadzie jest to, że czasami się blokuje, jeżeli chodzi o bobki. Tak to jest królik zdrowy. Naprawdę byście nie powiedzieli, że jest to królik chory na E C. Ale wyszło jej wysokie miano, została przeleczona, później miała powtórne przeleczenie, teraz przy okazji właśnie Melmana również. Bunia i Mimi zostały przeleczone, ale no, sytuacja wygląda tak, że mm, Melmanowi nie wyszło jako tako w wynikach, ale był objawowy, więc niestety u niego też y, się trzeba było włączyć to leczenie i podczas leczenia niestety oczko zaszło mgłą. Tak naprawdę to się stało nagle. I naprawdę dopóki tylko Mimi chorowała, tak jakby praktycznie nie chorowała, to tylko po wynikach wiedzieliśmy, że coś jej dolega. To ja nie sądziłam, że to jest taki ciężki przeciwnik, ta encefalitozoonoza, bo no, na własnym, na własnej skórze nie doświadczyłam tego. Ale teraz jak widzę, jak Melmana poskładało, to powiem Wam, że nikomu nie życzę. Naprawdę, bo to jest tak nieprzewidywalna choroba, taka wielo, może być wielonarządowa, wieloobjawowa, może atakować różne właśnie narządy, nerki, wątrobę, układ nerwowy. No kurde, wszystko, jak czytałam artykuły o tym, to to jest tak nierówna walka z tym przeciwnikiem, że wszystkiego się można spodziewać, łącznie z tym, że po prostu y, może nastąpić zgon i tak naprawdę momentami jesteśmy bezsilni, bezradni, nie wiadomo, jak zwierzak zareaguje, nie wiadomo, jakie leki wdrożyć dokładnie, żeby mieć pewność, że to pomoże. Po prostu tutaj arsenał leków jest duży do wykorzystania, ale też nie ma gwarancji, że one pomogą. Więc cieszę się każdym dniem z Melmankiem. Staram się, żeby miało tutaj przyjemnie, czysto, choć no utrudnia to, <laughs> jak widzicie, po nocy niestety tak to wygląda. Jeszcze tutaj były siurki dwa, więc też niestety nie... No w kuwecie też coś tam jest, ale jednak więcej niestety jest poza kuwetką. No i e, jest teraz też przy tych lekach, widzę, że no trochę traci zaufanie do mnie i do mojej mamy, no bo niestety zwierzaki nie za bardzo lubią te czynności, tak? Więc obiecałam sobie, że na pewno nie będę się przyczyniać do jego cierpienia, nie będę wydłużać jego Nie, nie myślę o uśpieniu, żeby nie było, po prostu chodzi o to, że jeżeli będą pewne propozycje, możliwości tutaj stosowane względem niego, ale które nie dadzą mi pewności, że to pomoże, a które na przykład będą wiązały się z bólem, zmęczeniem zwierzaka, no to nie wiem, czy z nich skorzystam, bo po prostu po Mańku mam trochę uraz, że sama nie wiem, czy nie za długo go chciałam ratować na siłę i po prostu w jego przypadku, po tym, co przeżyłam z Mańkiem, mm, będę chciała się skupić na tym, żeby jego choroba była w miarę przyjemna, żeby nie doznawał jakiejś przykrości z mojej strony, żeby miał po prostu tutaj jak najlepiej. Ale jednak, żeby się skupić też na tym poprawie jego komfortu. Yy, także trzymajcie kciuki za niego. Co do oczka, to nie nastawiam się na, na to, że odzyska wzrok, ale chciałabym bardzo, żeby jednak trochę jeszcze pożył, bo Melmanek ma cztery lata. Na hodowlanego królika to jest dosyć, no już taki wiek, powiedzmy jak dla miniaturki siedem czy osiem lat, więc wchodzi w taki wiek seniora. No bo te duże rasy niestety nie żyją zbyt długo, a na pewno nie żyją zbyt długo w zdrowiu. Zresztą to, jak są krzyżowane, chów wsobny i generalnie brak jakichś dobrych warunków, jeżeli chodzi o rozród w przypadku tych królików, co są na wsiach mnożone jak leci, to też nie daje szans na jakieś długowieczne życie i zdrowie, ale to tylko dlatego, że po prostu te króliki nie są stworzone po to, żeby długo żyć, tylko to są króliki, no wiecie, jakie jest przeznaczenie tych króliczków, więc nie muszę Wam chyba o tym mówić. Um, Także to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, czy Wasze uszaczki są zdrowe, czy inne zwierzątka. Trzymam kciuki, żeby nie chorowały, bo to jednak bardzo przykre, kiedy zwierzak choruje, ale no niestety to jest wpisane w posiadanie zwierzątka, więc jednak trzeba gdzieś z tyłu głowy zawsze mieć, że niestety, ale yy, no jest to przykre, ale no tak to niestety wygląda. Więc yy, ja się z Wami żegnam. Zaraz będę Melmankowi podawać lekarstwa. Teraz sobie leży, chilluje, ale <laughs> zaraz będzie niestety zestresowany, ale na szczęście jeszcze tylko kilka dni, więc mam nadzieję, że po prostu mm, odzyskam jego zaufanie i po prostu będę podtrzymywać jakoś mniej inwazyjnie jego stan zdrowia. Żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia i trzymam kciuki za Wasze zwierzątka. Pa, pa!